Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy serię Diablo. Zaczynamy w tym momencie, w którym ostatnio ukończyliśmy rozgrywkę. Jesteśmy na cmentarzu, a mamy poszukać ołtarza kanclerza. Dobrze, będziemy go szukać. O, chyba tutaj jest, chociaż nie, tu chyba jest tylko krypta. Zobaczymy, wejdziemy sobie tu. Tak, poza tym to w końcu zmieniłem tą rozdzielczość, już teraz będzie ok. Wybaczcie, niestety program mi płata niezłe figle. No ale chyba tym razem już będzie bardzo dobrze.
Za mało furii.
No to jedziemy. Szkielety na dobry początek. Może w tą stronę? Ach, ścierwojady przyszły. A i od razu te małe diabliki. O, te lepsze od razu też. No to żaden problem. Udaje się pokonać.
Zostałem uleczony. Wciąż czekam.
Zatrzymamy je może? O, spróbujemy jakichś może innych buildów zaraz. Dobra. Trochę z niego wypadło. To sobie weźmiemy może wszystko, żeby sobie posprzedawać. Ten prymitywny oszczep to jest mi tak naprawdę w ogóle niepotrzebny. Zobaczmy, co tam z niego wypadło. O, jakie dobre spodnie. Nawet. Magiczny pas, super. Do siły plus sześć. No, a tym właśnie chodzi. I to w sumie tyle ciekawego. Idziemy dalej. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Też nic nie ma, to może tu coś będzie. Zobaczymy zaraz. Tu, tu, o, jest! To jest ten duszek, którego mieliśmy znaleźć, tak? Tu nie ma już nic ciekawego, no to dobra, pogadamy z nim. Lady Dunhill. Zbezcześciliśmy jej grób, no niedobrze, nie powiem. Pomóż spo- spocząć mu w spokoju, tak? No to pewnie przeciwnicy, tak?
Potrzebuję furii.
A jak? Lord Dunhill. A, padł ten lord. Nie był taki potężny, jakby się wydawało, ale pewnie nie jeden, bo tam widzę, już punkty nam się zapaliły. Trzeba przeszukać urny grobowe, tak?
Zabijemy je, zabijemy. Idziemy do kolejnej. Kolejna urna. No i znowu potworki, no tak, znowu ten lord. Fantom cierpienia, tak się nazywa. Czy taki ma przydomek, trzeba powiedzieć. Ale nie jest jakiś tam mega problemem. Momentalnie padają. Chciałem wybić wszystkie, żeby przejść do następnej, ale to chwilę potrwa. Nie udało się już. Idziemy dalej. Ostatnia urna. Trzecia. Dobra, udało się go zabić od razu.
Nie jestem jeszcze gotów.
Cofniemy się teraz. Tam widzę, jakiś punkt misji jest. Tu mamy już portal do wyjścia. No, życie sobie zbierzemy. Cofniemy się do tego punktu misji. Sarkofag. Super, udało się wykonać. Jakaś misja poboczna była, tak? Jak widzę. No, ale jakieś tam dodatkowe fanty z niej wypadły. Jakieś fajne skórzane spodnie widzę. Zobaczymy, co tam ciekawego nam wypadło. Na pewno fajne buty. No i w sumie to chyba tyle. <laughs> Magiczne spodnie. Nie wiem, czy sobie nie założę. Chociaż nie. Albo jednak. Plus dwadzieścia do życia to zawsze tam jakoś więcej niż tego pancerza zero przecinek cztery. To to jest ledwo lepiej. I lecimy dalej.
To nie jest krypta z koroną.
Okej.
Szukam dalej.
Wyszliśmy na cmentarz znowu. Teraz zobaczymy tą część cmentarza. Dwie krypty już odwiedziliśmy. Jedną w poprzednim odcinku. Drugą przed chwilą. Musimy iść chyba tędy, tak? Nie, nie tędy. A więc zła droga. Może na chwilę się wrócimy do nowego Tristram. Na sekundkę sprzedam tylko rzeczy i już możemy lecieć dalej, żeby mieć miejsce na kolejne fanty. I możemy lecieć dalej, nie ma problemu. Możemy się przenieść od razu tam na ten cmentarz cały porzuconych, tak? I teraz idziemy jeszcze w drugą stronę, w ogóle. O, jeszcze tu nie byliśmy. W tej splugawionej krypcie. Cóż ta krypta przy-, ze sobą przyniesie, no.
Za mało próżni.
Oczywiście wstępnie słabe potworki. No zbieraj złoto, zbieraj! Złoto jest dobre!
Pójdziemy tędy. Szkielety oczywiście. A, mur. Mogłem przewrócić na nich mur. Zapomniałem, że można tu korzystać z takiej fizyki fajnej. Dodatków takich. Dobra, może jakieś więcej osób by naraz przyszło do zniszczenia. Jest super. Złoto zbieramy, idziemy dalej. O, coś więcej. Oprawca. Koszmar. Zobaczymy, co to będzie. Na pewno wywołuje w nas strach, przez to nas tak cofało lekko, ale szybko rozwalony, że tak powiem, zniszczony. Coś tam z siebie wyrzucił. Mm, nie, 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 niepotrzebne nam aż więcej doświadczenia i tak nam nieźle to idzie. Mamy siódmy poziom. Szkielety padają momentalnie, bezproblemowo się niszczy barbarzyńcą. Magiem też, bo mag ma bardzo duży D P S, ale jednak barbarzyńca lepiej sobie radzi. Może w tą stronę pójdziemy, jakoś tak się skierowałem. No, jakiś grobowiec. Skarbiec. O, wyszły szkielety. Z opóźnieniem lekkim. No, zniszczymy je i tak, tak. Idziemy dalej. Hmm, to może tędy. Chociaż to w sumie chyba nie będzie miało żadnego znaczenia. Bo i tak na te nietoperze się napniemy.
Więcej furii.
Masz za mało furii. No może w tą stronę, nie wiem. Zobaczymy. Widmowy grabarz. Trzeba przyznać, że ciekawie są rozwiązane te potworki w Diablo. Spolszczenie jest też całkiem niczego sobie. Trzeba przyznać, że ta historia jest tak lekko nawet epicka, tak jak tam dalej z Deckardem Cainem. I nie będę może opowiadał fabuły, ale powiem, że jest naprawdę epicko.
Jestem blisko korony.
Bo może ktoś przecież nie, nie grał, nie oglądał, chce, chce się dowiedzieć po kolei, co tam się dzieje.
Czuję to.
Że tak w, w trybie fabularnym to jak będę przechodzić tę grę jeszcze raz mnichem prawdopodobnie, to dopiero wtedy tak się, tak jak mówię, skupię na trybie fabularnym. O, jaka niespodzianka. Paszcz... Paszczorwi. Ciekawe. O, ten trochę potrafi nam zabrać H P, ale to i tak nie jest dużo.
Potrzeba więcej czasu.
Jeszcze raz go ogłuszymy i rozwalamy. Jakiś szeroki topór widziałem.
Niepogrzebani powstają z ludzkich szczątków wrzuconych do zbiorowych mogił.
Coś może być ciekawego. Minimalne i maksymalne obrażenia podnosi.
Gnijące zwłoki tworzą istotę połączoną w jedno mocą czarnej magii.
Zobaczymy, co to jest.
Jedyne, co mogłem zrobić, to uciec.
Na razie idziemy tutaj.
Tak jak każdy rozsądny człowiek w obliczu takiego monstrum.
Jest i grobowiec kanclerza, tak? Kamienny skarbiec na razie. I lecimy dalej. Trumna. Już widać punkt, gdzie mamy się udać, tak? Widać i przeciwnika, tak? Strażnik grobowca jakiś jest. Jakiś potężniejszy przeciwnik miał być. No, jakiś mega potężny tam nie był. Może to nie ten. Idziemy sobie tędy. Są trochę trudniejsi przeciwnicy, tak?
Wciąż czekam.
Chociaż chyba nawet nie. Dobra, wbijemy sobie ich, żeby sobie wyczyścić spota pod jakiegoś bossa, czy tam cokolwiek z tego wyjdzie. Dobra. Zabij kanclerza, no właśnie, ten boss.
Nie! Nie pozwolę ci znów przywołać na świat tego potwora Leoryka!
Zniszczymy go. Nie jest jakiś mega potężny. Można go łatwo ogłuszyć i niszczyć, tak. Się przeniósł, a moment zniszczony jest, tak. Dobra, co my tu mamy? Zbierający buty cierni. Zwiadowczy coś. Kubrak. Hmm. Dobra, to może być dobre, będą zbierać za nas szerzej.
Nabieram nowych sił.
Udało się zebrać. Dobra. Możemy stąd wyjść teraz. Musimy wrócić do nowego Tristram. Kolejny portal, który nas przeniesie. Całkiem pomysłowa rzecz, przecież nie chce się nikomu wracać taką odległość. Bardziej, że tu są jeszcze prostsze te poziomy, tak? A potem większa zawiłość tych układów, poziomów i tak dalej, i tak dalej. Dlatego dobrze jest tak szybko wrócić. No i super, do nowego Tristram wrócimy sobie. Porozmawiajmy jeszcze i oddajmy tego questa i na tym będziemy kończyć.
Udało ci się znaleźć koronę.
Udało mi się znaleźć koronę. Tak, dokładnie, przekujesz ją, tak. Dobrze.
Dobrze jest znowu pracować. Proszę. Wygląda jak w dniu, w którym spoczęła na głowie czarnego króla.
Pewnie u tego kowala będziemy mogli normalnie robić sobie różne rzeczy.
A, muszę wziąć się do porządnej pracy, żeby zająć czymś.
Punkt kontrolny, super. Rozmawiamy z Dekardem, że korona została przekuta.
Korona Leoryka została przy...
No dobra, on nas znowu wysyła do ogrodu katedralnego. Sobie jeszcze sprzedamy rzeczy. Możemy porozmawiać jeszcze tam, widzę, z tym kowalem.
Niechaj łaska pradawnych.
Sprzedajmy te rzeczy, które nam są niepotrzebne.
Super. Przejdźmy do tego ogrodu. Aha, to zanim jeszcze skrzynię sobie weźmiemy. Co my tu mamy w sumie? To nic ciekawego. Wejście do przejścia Leoryka, tak. Zejdziemy na drugi poziom. Otworzymy drzwi do drugiego poziomu. Coś epickiego będzie. No tak, a ja muszę się otworzyć specjalnie. Dobra, wejdziemy tam jeszcze. Musimy zejść w głąb katedry. Dobrze, zbierzmy tę skrzynię. Już nas ktoś atakuje oczywiście. Zniszczmy tych przeciwników.
Za mało furii.
Strażnika grobowca też. No dobra, nie będziemy się już posuwać za daleko. W tym momencie, tutaj przy tym wejściu zakończymy na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Możecie lajkować, chcecie to dajcie jakiś komentarz, zostawcie suba, czy tam łapkę w górę jak, jak najbardziej. Komentujcie, pomagajcie. Bardzo wam dziękuję za jakieś tam wsparcie, które już okazaliście, za pomoc odnośnie filmików i odnośnie właśnie tej rozdzielczości. No i tyle. Hej, hej!